Dzień dobry, nazywam się Andrzej Malski, jestem dyrektorem zarządzającym grupy farmingowej w grupie Primavega. Jesteśmy jednym z największych producentów warzyw w Europie. Nasza całościowa produkcja to jest blisko 1000 hektarów, z czego ponad 300 to jest produkcja sałaty lodowej. Produkujemy do wszystkich krajów na pewno w Europie, poza tym również Skandynawia i do innych krajów również poza Europą. Z racji tego, że jesteśmy jednym z największych producentów, jesteśmy również producentem postrzeganym jako jeden z najbardziej sprawdzonych, pewnych i oferujących najlepszą jakość. Nasza produkcja jest ściśle kontrolowana, posiadamy wszystkie niezbędne certyfikaty. Nasi pracownicy są przeszkoleni zarówno w zakresie zbiorów, uprawy, ale również w zakresie zachowania najwyższych standardów jakościowych, higienicznych i wiedzy na temat produktów, które aktualnie zbierają, produkują i konfekcjonują. Poza sałatą lodową produkujemy również seler naciowy, por, tak zwane sałaty specjalne, dodatkowo rukola, plus oczywiście zboże, ale to już jest produkcja poboczna. W dobrym sezonie jesteśmy w stanie wyprodukować nawet do 180 tysięcy główek sałaty lodowej dziennie. Produkujemy zarówno na sprzedaż indywidualną, komercyjną, jak i na sprzedaż przemysłową.
Nazywam się Krzysztof Różycki, w strukturach Grupy Producentów Warzyw Primavega odpowiadam za zbiór warzyw, między innymi naszego korowego produktu, którym jest sałata lodowa. Sałatę lodową uprawiamy na areale około 300 hektarów. Między innymi uprawiamy odmianę Glassica. Zajmuje ona u nas około 15 do 20% całych upraw. Uprawiamy tą odmianę od początku kwietnia do końca sierpnia. Wtedy zbiór jest od połowy maja do późnej jesieni. Zbiory odbywają się za pomocą platform typu RIG. Dzięki temu zbiór jest jednoetapowy. Sałatę uprawiamy na zagonach, dzięki czemu możemy uzyskać dobre wyrównanie główek. Zagony mamy o szerokości 1,85 m. Nasadzenie na hektar to jest około 68 tysięcy sztuk. Nawadnianie jest za pomocą systemu kropelkowego. Poza zbiorem w sezonie letnim, w sezonie zimowym zajmuję się również doborem odmian pod nasze uprawy. Postawiliśmy na Glassikę, ponieważ jest to odmiana bardzo stabilna. Możemy ją wykorzystać zarówno z przeznaczeniem na komercję, jak i na processing. Charakteryzuje się tym, że od początku sadzenia do końca, czyli od kwietnia do sierpnia, utrzymuje ten sam poziom jakości, jest bardzo stabilna, jeżeli chodzi o tip burn oraz wybijanie w pędy kwiatowe.
Małgorzata Zadura-Hazera. Jesteśmy na plantacji Glassiki, gdzie aktualnie wycinane są główki wielkości handlowej pomiędzy 500 a 700 gramów. Takiej wielkości główka zapakowana w folię trafi na świeży rynek. Glassica przez swój kształt główki łatwa jest do wycinania, jak również do pakowania. Liść wierzchni się nie zawija, jak również spód główki dobrze zamknięty, nerwy są niekarbowane, powoduje, że osiągamy główkę bardzo wysokiej jakości. I co bardzo ważne, Glassica bez względu na warunki uprawy, czy lato mamy bardzo gorące, czy deszczowe, możemy być prawie pewni, że osiągniemy wysokiej jakości plon handlowy. Odmiana najlepiej sprawdza się w terminach nieco późniejszych. Nie polecamy jej do sadzenia bardzo wczesnego, gdyż jest to odmiana o troszkę dłuższym okresie wzrostu. Ten wydłużony okres wzrostu powoduje, że odmiana jest mniej wrażliwa na zasychanie brzegów liści. Glassica jest również odmianą odporną na wybijanie w pęd nasienny, także z powodzeniem może być uprawiana w okresie letnim, nawet w okresie, kiedy występują bardzo wysokie temperatury. Odmiana Glassica ma pełną odporność na mączniaka rzekomego, jak również jest odporna na mszycę Nasonovia ribis nigry. Odmiana Glassica na dużą skalę uprawiana jest w całej Polsce, ale nie tylko w Polsce. Sprawdza się także w innych krajach, a także na wyspach, bo jest uprawiana w Wielkiej Brytanii, jest uprawiana w Holandii czy we Francji.